Let there be light. Looks like I missed the party.
<laughs> Witam, witam, venomlazarus z tej strony. Witam w kolejnej części Serious Sam trzy Before First Encounter. A tak jak pewnie widzicie, poprawiłem, poprawiłem jakość, jakość filmu. Mm, troszeczkę kombinacji jednak opłacało się.
Sam, I raised Stein. He's up on the second floor.
Mm.
Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him.
Tell little Nellie to sit tight. Daddy's on the way.
Jakoś mam durne wrażenie, że jednak na, ten doktorek hmm, hmm, nie żyje?
Roger that.
Ale to tylko przypuszczenie, no jasne, bo po co? Ehm, dobra, w każdym bądź razie uprzedzając pewne mm, pytania, które na pewno padną, gram na serwerze, więc o tyle jest ułatwienie przy nagrywaniu, e, że jeżeli bym zginął gdziekolwiek tutaj, a to się zespawnuje w miejscu zginięcia, a nie w checkpoincie. Więc jest, jest to wygodne przynajmniej przy nagrywaniu. Normalnie wiadomo, no zawsze trzeba misję od nowa zacząć. Uuu, tu kochani cicho, cicho. To są takie chamstwa, że o, można podejść. W takim kukunie. Patrzcie na to, o ja fuck. I skopa. Jest coś takiego, ale jak będziemy za głośno, to się zacznie coś takiego. O. Oj, oj. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dajemy radę. Widzicie tam? To nie są nasze helikoptery. Nie, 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 nie. Co gorsza, później będziemy z takimi helikopterami walczyć i one, one naprawdę robią bardzo duże kuku. O.
Da da da, da da da, da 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 da.
Kurde. Człowiek rozbraja, rozbraja i to na maksa. Chodź tu do taty. Eee, oczywiście mapka ta, znaczy mapka, ten chapter, czy jak to nazwać, a nazywa się Do Gniazda Pająków. Jak się składa, że będzie, będzie boss, albo mini boss. Znaczy taki, taki trochę cienki bolek, ale jednak, jednak krwi potrafi napsuć. Wyrocznia powiedziała inne pierdoły, Boże. Oh yeah, oh yeah, come on to that. Yeah. Ja wiem, ja wiem, słuchajcie, że to jest brutalne, ale trzeba oszczędzać amunicję to raz. A druga sprawa... No nie chce mi się inaczej, najszybciej można ich zabić w ten sposób.
Tururu. Tururu. No dobra, czysta sprawa. A na tej mapie będzie, pojawią się nowe potworki. Oprócz tych pająków, jak już zapewne zauważyliście. O! O, fuck! Gdzie jesteś? A, tu. I tu będzie szedł. O, suficie, suficie, dawaj, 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 dawaj. Oj! Dobra. Tum, tu, tum, tum, tu, tum. Dobra. Eee, co chciałem rzec? Wow, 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 wow. Nic nie chciałem. A, niektórzy pisali e, i w privach, i, i ogólnie na e, komentarzach, że uuu, że teraz to już nie to, co kiedyś, ten Serious Sam i tak dalej. O, fuck!
Ah, shut up!
Dokładnie. Kurwa, ludzi straszy. Eee, słuchajcie, jest to ten sam Serious Sam. Sam w to nie wierzyłem, bo też takie miałem podejście, że mówię, eee, już to nie to, co kiedyś. Ale zobaczycie, jak wyjdziemy z tego cholernego Kairu. Ładnie to jest. Ładnie. Przestraszyłem się. A, e, wyjdziemy z tego Kairu na pustynię, e, pod piramidy, pod Sfinksa, no kurde, tam to się będzie działo, mówię wam, i będzie fajnie. Dawaj, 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 oba! I po nim. I jeszcze. No, tu papa. Heh. O ile dobrze pamiętam, jakiś burak będzie gdzieś tu łaził po suficie. O, tam jest. Ej no. Dobra. Oj, aż, aż zalagowało. No i halo? Mhm. No, tak jak widzicie, na razie jest lightowo, lightowo, nie, nie, tędy, tędy, naokoło. O, o, tu, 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 tu. O. O, i znowu kolega. Koledzy to się naprawdę nie nauczą. Dobra. Mm. Kurde, jakie odgłosy. Kogoś ręcznie kastrowano. O, shit. Ile krwi. On jeszcze ma siłę. Słuchajcie, tego nie rozumiem w grach. Popatrzcie, ile krwi. No nie? No dosłownie litry. To już człowiek poza tym powinien nie żyć, no nie? No bo to, to tyle krwi, że to szok. A?
Cholera. To nie dość, że nie powinien y, nie żyć, to on jeszcze ma siłę krzyczeć. Zobaczcie, o ile krwi. I to zakładam, że to tego doktorka, no bo raczej, raczej nie pająka, nie? Dobra, się zaczyna. Do dum, dum, do dum. Co? I tak, Kufu otrzymał we władanie własność Horusa. Oj, oj. O ile dobrze pamiętam, jeden z końcowych bossów, jak nie ten główny, to chyba właśnie Kufu się nazywa. O, telefon. Chociaż nie, może nie Kufu, jakiś Zuzan czy jakiś tam. To co, idziemy odebrać, słuchajcie, no pewnie pułapka. <clears throat> Jak zwykle. No odbierz.
Professor, got to get us that data.
Quinn, it's me. Stein didn't make it.
Shit. Did you find his phone?
You mean the phone you just called?
Uh, right. He should have pictures of hieroglyphs that have been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point.
Be there.
Uuu, nie. Powiedzcie mi, czy tylko ja mam wrażenie, czy ta babka jest jakaś nierozgarnięta. No dobra, słuchajcie, jesteśmy w czarnej dupie. Tak jak widzicie, pełno, pełno kokonów. I są dwa sposoby, żeby to przejść. Albo po cichu się skradać, albo na totalny impact i wielki show. A wiecie co ja lubię? Ja lubię wielki help, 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 help. O shit, ale narobiłem. Uff, to było coś. Zaraz sobie wyobraźcie to na poziomie serious. Oh yeah. Niedługo będę przechodził, będę, będę przechodził Serious Sama, a na serwerze... Kurna. A, sufit, na suficie. Będę przechodził Serious Sama w kooperatywie z kumplem na poziomie serious. Wierzcie mi, będzie pewnie bolało. O. Najśmieszniejsze, nie trzeba cały czas gadać w tej, w tej grze, bo muzyka jest zarąbista. O ty kurde! Się schował. Skitrał się kurde na suficie.
Uff. Kurna, brutalna ta gra jak cholera. E, młotkiem? Młotkiem?
Hammer time!
Mhm. Hammer time! Jeszcze możemy... No dziobnąć. Zamiast młotkować, to można skopa. Właśnie ciekawe, jak to jest po angielsku. Hammer time to jest czas e, młotkowania. Czas kopania? Pig time? Hmm. Wiedziałem, no bo byłoby za miło, jakby kurna coś nie podlazło z sufitu. Dawaj, dawaj, dawaj. O! Dobra. Załatwiona sprawa. Oj, o, widzieliście tam, nie wiem, czy widzieliście, tutaj coś przeszło w lewą stronę. I to jest ten właśnie nowy stworek. Bardzo irytujący, powiem wam, bo lata z shotgunem na przykład. O, i robi takie jakby miał, kurde, zatwardzenie albo gorzej. Oj, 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 oj. O, tam jest, tam jest! O. Naj, najlepsze jest tylko to, że przynajmniej po nich wypada broń. E, czyli jeżeli ktoś ma mało amunicji, na przykład w ganie, tak jak ja, to powiem wam... Tu jesteś, buraku. To powiem wam, e, warto ich rozwalać. Na razie mamy za mało... Bagował. Na razie mamy za mało amunicji, żeby sobie tak z gunem latać. Chodźcie, no chodźcie, gdzie, gdzie? Gdzie drugi? I trzeci. No. E, koledzy? Gdzie są koledzy? Troszeczkę amunicji by się przydało. Hmm. No nie, no znowu. Słuchajcie, to już jest naprawdę nudne. To już się robi... Kurna, gdzie? Nie wiem, czy słyszycie, ja słyszę, coś lezie, ale...
Ho. O, koledzy! Dobra. Chwila spokoju. Oddechu. Następni lecą, słychać. No, dobra, dobra. Powiem wam, nie jest tak źle, jeżeli chodzi o trudność. I powiem wam, że zarąbista jest ta grafika. Bardzo mi się podoba. Chociaż wolałbym już wyjść na pustynię, bo na pustyni to naprawdę jest miło. Znaczy miło, no, ginie się, ale jest... O! Dobry. Właśnie o nich mówiłem. O, o, o. Właśnie, muszę rozkminić, jak to wygląda sytuacja z shotgunem, bo... E, jaki ma rozrzut po bok, na boki. Dlatego, że e, interesuje mnie... O właśnie, czekajcie. O, widzieliście? Dwóch naraz, pocelowałem w środek. I co e, ciekawe, jak daleko muszą być przeciwnicy, żeby móc jeszcze ich trafić. Chyba mówię z sensem, nie wiem. Uuu. Teraz to spieprzyłem. O, fuck you! I tobie! Yy. E? No i dobra. O nie, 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 teraz reload. Kurde. E, jedno z największych przekleństw tej gry to jest w złym momencie reload. Okej, okej. Gdzieś coś. A się schował menda. Dobra. Oj, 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 oj. Ciepło się robi. Przecież mam dwieście pięć życia, no ale wiecie, no. O, to pięknie ich skosiło. No i moi drodzy, moi kochani widzowie, wspaniali cudni kurna. O, ja ci dam. Ja ci dam, kurna. Trzeba się teraz oprzyrządzić, bo będzie nasz ukochany mini-bosik. A powiem wam, mini-bosik boli. To należy do tych mini-bossów, których nie lubię. Które dużo naparzają. Dobra.
I teraz patrzcie, powolutku sobie przejdziemy i... He, jak myślicie, po co jest ta drabinka? Co się stanie? Dlaczego tu jest takie przejście? Ech, trzeba to sprawdzić. Dobra. Ready for Philips!
Man, you're ugly.
Ale brzydal. Z tym, to nie dość, że nawala, to jeszcze jest w stanie... No tak, dokładnie, fakt. Jest w stanie zniszczyć naszą osłonę! Dobra, zamknę się. Chyba z tego Jasiu wyjdzie. Widzicie? W poprzednich częściach Serious Sama, jak ktoś grał, to pamięta czerwone pająki, te czerwone skorpiony, które strzelały właśnie. To powiem wam, tam było łatwiej, bo jak strzeliło się skorpiona w momencie jego strzelania, kurna, no to on e, przestawał strzelać, a ten kurna nawala dalej.
Oh, that's gotta sting.
No, ukucie, kurna, dzięki. No. I? Dzień dobry. Wow. I tak jak widzieliście, no nie jest jakiś super trudny ten e, bosik, ale na większych etapach, czy jakiś tam inny normal albo coś jest naprawdę trudny. No dobra, moi drodzy, yy, tutaj kończymy, tutaj kończymy. Następna mapa to podcięte skrzydła. W następnym odcinku sobie już obejrzymy. No mam nadzieję, że się podobało. Jakby coś komentujcie. Mm, jakby coś chcielibyście, żeby poprawić jeszcze, to to dawajcie znać. Eee, subskrybujcie, no i słuchajcie, no, mam nadzieję, że się tak bawicie jak ja. Mm, mam nadzieję, że się podoba poprawiona jakość filmu. W każdym razie trzymajcie się ciepło i do następnego. Hej!